Siemanko ziomki, ja pierdzielę. Siemanko ziomki, ja jestem MEWA7 i witam was w kolejnym odcinku z Rocityzens sezon trzeci. No i ci, którzy oglądali poprzedni odcinek, wiedzą, dlaczego stoję pod szpitalem. Ale ci, którzy nie wiedzą, no to nadróbcie sobie po prostu poprzedni odcinek. Daję wam kilka sekund. No i co, pamiętajcie o łapce w górze, subie, no i zapraszam was do oglądania. Oła, wszystko mi boli. Ja pierdzielę, co się w ogóle ostatnio stało? Czemu ja jestem w szpitalu? O co chodzi? Oła. Chyba sobie coś złamałem. O, ja pierdzielę. Oła. Gdzie jest jakiś lekarz czy coś? Czemu ja w ogóle leżę tutaj, a nie... Oła. Dobra. O. Oła. O. O, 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 o. O, dzień dobry. Nie wiem. Nie wiem. Dobra. Aha, chyba dlatego, że chyba tutaj wszystko jest zajęte. No, dobra. Dobra, położę się tutaj jeszcze i może do mnie przyjdzie jakiś lekarz czy coś. No i dobra, panie Patryku, może pan już wstać, powinien pan być zdrowy, ma pan tylko lekkie złamanie. No i co? Może pan iść do domu. Dobra, dziękuję. Dobra, widzowie, czekamy na Bartka.
Jestem sam na kuchni. Już wszyscy skończyli pracę, ja mam dłużej niestety, bo musiałem jeszcze być na policji. Ja jeszcze muszę do mechanika jechać, najgorzej. No widzicie. Widzowie, trzeba uważać, jak się jeździ, bo jak widać mandat $400. Jeszcze o połowę ceny, normalnie bym zapłacił 800 za te wszystkie zniszczenia, ale szczęście panowie byli mili mi, że jestem jeszcze młody, to mi obcięli chociaż tam o połowę. Ale następnym razem powiedzieli, że już tak nie będzie.
Ciekawe, czy pan mnie podjedzie.
Dobra.
Dobra, usiądę w sumie na razie w środku.
Dobra, wychodzę. Dobra, wychodzę z pracy i ciekawe, kiedy ten Patryk wyjdzie. A, miałem z Oliwierem jeszcze jechać na stację. To bym... Dobra, to... Dobra, już.
Dobra, czekamy na nich.
Dobra, i wsiadaj do auta szybko, bo jedziemy. Ogólnie, no to wreszcie już wyzdrowiał. Dobra. Szybko, póki jest... Aha, musimy zaczekać, bo jest żółte światło. I ogólnie to jeszcze Oliwier jedziemy do domu potem, nie? Bo już jest 20:30. Tylko czekaj, jest czerwone światło.
Przypomniało mi się, jak ja kiedyś miałem wypadek i też tu, i też po mnie podjechali.
Ja też miałem raz wypadek, no i musiałem się 2 lata próbować.
Powinni już zaraz być.
Aha, no to nieźle. Czekaj, bo chcę prosto zaparkować.
Miałem złamaną rękę i nogę po wypadku.
Dobra, zobaczę, bo może są na parkingu.
Dobra, dobra. Dobra, wysiadaj. Wysiadaj, Oliwier, i idziemy. Ej, czekaj. A, jeszcze musimy do mechanika skoczyć.
No to...
<laughs> Dobra, czekaj na mnie.
No dobra, poczekam ja w środku.
Tutaj Bartek, cięcie zrób.
Dobra. Co?
Cięcie zrób.
Okej, zrobimy. Czemu?
O, bo mi nie wiem, czemu wywaliło z Robla.
A, to dobra, to czekam. Wiesz, Oliwier, gdzie są sale? O kurde.
Tak, nie.
O, dzień dobry. Dzień dobry. Wie pani, gdzie jest Patryk Oleszczak?
Patryk powinien chyba przed drzwiami na was czekać, ale nie wiem, bo był dzisiaj...
Gdzie?
Powinien do was przed wejściem czekać podobno, bo był dzisiaj wypisywany.
Ja Serio? Nie ma go tu. Ja pierdzielę, gdzie on polazła. Dobra, szukamy teraz tego Patafiana, bo oczywiście ja pierdzielę, więc po niego tu nie jadę.
Ej, to był Oliwier? Ej, Oliwier!
Co?
Czemu?
Gdzie?
Przecież widziałeś mnie, siedziałem tutaj. Oliwier! Siema!
O, siema.
Cześć, siema.
Elo. W ogóle musimy jeszcze skoczyć do mechanika, bo ogólnie mam porysowane całe auto, bo...
A ja mam nowy samochód po gamingu.
No właśnie, będziemy dzisiaj patrzeć. No i dobra, wsiadaj do auta. I ogólnie ja byłem dzisiaj na policji i mandat 400 zł musiałem zapłacić.
No dobra. Nie mogę wejść.
400 dolarów.
Czekaj, bo... O, dobra, jestem. Kurde, no to słabo.
No bo rozwaliłem hydrant i znak i potem znowu rozwaliłem hydrant i znak.
A u mnie okazało się, że mam złamaną lewą nogę i stłuczony nadgarstek.
No to ty wiesz, że ty nie możesz z nami nigdzie wychodzić w sumie.
No wiem, będę musiał siedzieć w domu.
No. Patrzcie, nauczyłem się bujać autem. Widzicie?
No fajnie. Tylko żebyś zaraz znowu nie dostał mandatu za przyjechanie na czerwonym.
Dobra. Dobra, przyspieszę trochę. No, idealnie.
Nie.
Dobra. Zaraz kolację. Dobra, proszę, proszę, proszę. Dobra, jest. Dobrze, że nie ma tu ograniczenia chyba.
W ogóle to mieliśmy mac and cheese na śniadanie.
No no, ugotowałem i zjedliśmy sobie.
No dobra.
A, dobra. O kurde, ale tu nie ma drogi.
No...
Chyba, nie, jest.
Nie, dalej prosto jest.
Widzę, widzę. Czekaj, włączam kierunkowskaz.
Postawię sobie w końcu łóżko, może mi już przyszło i będę leżał. Oliwier, ogólnie no to kupiłem nam piętrowe łóżko, to ty będziesz mógł spać na dole.
No nie, ja już... A, okej.
Dobra.
Dobra.
Weźcie, wysiadajcie, bo ja będę przeparkowywał.
Idziemy.
Dobra. A, chłopaki, ja jeszcze jadę do mechanika, nara. A dobra, i rano pojadę.
Dobra. Dobra, to ja tutaj...
Teraz jest 2 w nocy prawie.
A ja tutaj Dobra, Oliwier, to zaczekaj, postawię nam to łóżko.
Okej, to mogę.
Oliwier, będziesz mógł tutaj trochę zbudować. Będziesz mógł trochę postawić, jak chcesz.
Dobra.
Okej, to mogę teraz?
Ja jestem.
No, ale...
Jestem już, chłopaki, jakby co. Ej, zostało jeszcze trochę, zostało jeszcze mac and cheese.
Dobra.
Chcesz, Patryk?
Mogę.
A może chciałem ci powiedzieć.
No to sobie zjedz. W ogóle salon nie jest wykończony chyba. Dobra, Oliwier, zrobi nam coś na kolację. Czekaj, zobaczę, co mam. Zobaczę receptury na internecie. Może kebaby? A nie, bo to ale na grillu, a nie mamy grilla.
A no dobra.
Nie zrobimy też tego.
Dobra, Oliwier, chcesz zobaczyć to łóżko?
To na
Zobacz, fajne jest moim zdaniem.
Ej, włącz mi to światło. Dobra, dzięki. Bekon? Nie. French toast.
Ej, tutaj jeszcze jest, można coś na dachu zrobić, tylko tam nie ma wejścia.
Candied yams. Nie wiem, co to.
A i tak, jak dawałem basen komuś z was,
Czekajcie.
No, mam. Właśnie, to go...
to możesz postawić tutaj.
Czekajcie. Mam się. Ej, może. Ej, możemy zrobić ten. Mogę zrobić, Oliwier, nam ugotowane te. Ugotowane ziemniaki.
No dobra, z obiadem.
Dobra. Okej. 6 sztuk. Dobra, gotuję się. To ja idę w ogóle tu trochę pusto w salonie, w ogóle nic nie ma.
No, postawiłem właśnie miejsce...
O, basen!
Telewizor by się przydał.
Postawiłem właśnie miejsce na buty i na kurtki, tylko muszę je trochę wyrównać.
Dobra.
Okej, to ja mogę postawić w stanowisku?
No, dobra, ale Oliwier... Nie, nie wchodźmy tam, zamykaj to. Niech Oliwier to postawi wszystko i zobaczymy to stanowisko. Ja chcę zobaczyć pierwszą reakcję. Widzowie, ogólnie no to mamy już prawie koniec dnia. O, ej, kolacja gotowa jakby co.
Dobra.
To ja postawiam.
To masz, Oliwier, potrzymamy. Ej, a gdzie...
Ja nie mogę postawić jakoś.
No, musisz dać Patrykowi. Masz, Oliwier. Czekaj.
A.
Dobra, zjem.
Czekaj. Czekaj. Dam ci tak od razu. Masz tak.
Ale dobre to. Jakieś takie dobre.
3. Dobra. No dobra.
Dobra, posprzątam to.
Okej, to niech Patryk, ty postaw.
To daj te rzeczy, Oliwier. Trade.
Dobra, ja idę do pokoju i ja idę spać, bo jest 5 rano.
Nara, idę spać.
Zaczekaj, bo Oliwier ci pokaże swoje stanowisko gamingowe.
Ja już poszłem spać i tak. Dobra, widzowie.
Dobra, Oliwier, ja ci to postawię i będziesz mógł to przestawiać.
Dobra.
Okej.
To chyba koniec tego odcinka. Widzimy się jeszcze dzisiaj. No i cześć.
Gdzie jest ten komputer, co mi dałeś?
Ja już w ogóle zrobiłem filmik. Dobra.
Masz, Oliwier.
Zapcud.
Jak na stanowisko, nie powiedziałbym, że to stanowisko gamingowe, ale okej.
Jak śpicie, zdjęcie wam zrobię.
Dobra, stawiamy tutaj półeczkę. No i stawiamy wszystkie trofea, jakie zdobyłem. Czy coś takiego. Z Discorda, z Robloxa. Kurde, no ciekawe, czy to się tutaj postawi, czy nie będzie trzeba tego... Chyba to trzeba na górze postawić. Tak to będzie latać. O! Dobra, tak może być. Co to jest? Co to jest za kamień? Skąd ja to mam? <laughs> Nie wiem, ale to postawię. Dobra, te książki schowajmy, bo i tak nie czytam. No i chyba jeszcze mogę tutaj jakąś półeczkę postawić. No ale dobra, no chyba tyle wystarczy. Na dworze jeszcze mogę leżak.
Ej, wiesz, ja mam w moim domu w Rocityzens statuetkę wartą 4000 Robuxów, 4500 Robuxów.
Fajnie. Dobra, widzowie, no to by było na tyle w tym odcinku. Następny będzie inny. Ja pierdzielę, masło maślane. Ale... Nie. Plącze mi się język. Czekajcie jeszcze raz. Do zobaczenia. <laughs> Ja pierdolę. To by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia. Trzymajcie się. No i nara.